Dzisiaj jedziemy na Flohmarkt i pokażę Wam, jakie rzeczy sprzedają na takim zwyczajnym Flohmarkt. Także zapraszam do filmu. Nie mogę niestety z kijkiem nagrywać. <laughs> No dobra, idziemy, słuchajcie, tam z tyłu za mną właśnie, pod takim dachem. Właśnie tam sprzedają różne rzeczy i teraz tam się kierujemy. Wow, ale rzeczy. Fajny talerz.
Ale fajnie.
Nie no, ten talerz mi się podoba, a to jest cały komplet. Ale fajowe. I zobacz, wow, jeszcze takie filiżanki. A tu zobacz. Weltbest Freundin. Beste Freundin. Sternglanz.
Torebkę.
Zobacz, jaki ten. Torebka, no. To są fajne. O, zobacz, jaki fajny wazon. Filiżanki też ładne, nie?
No ładnie, no.
O, fajne. Z takim pawiem. A zobacz, to się tak pije um, bez uszka.
No.
Tutaj jest taki... O,
Dostaję to
ale jaka lampa. Stara. Taka ta lampa stara. O Jezu, Pedro, a co to jest? Co to jest? Start, funkcjon. Hm? Jakiś radio?
Taka właśnie.
A tu?
Ej, Xbox trzysta sześćdziesiąt.
A, na pieniądze, nie?
A, na pieniądze chyba, no.
Może.
Mhm.
Nokia.
Zobacz, jakie stare ten.
Mama, mogę Nokię? Tam jest Nokia. To Nokia.
Nie. Tutaj jakieś lampy.
Uwaga.
Patrz, Pedro, jakie lampy ogrodowe.
No.
Ale fajne.
Ile kosztuje Nokia?
Fajne, ładne.
A to co to jest? A to jest też radio. To jest radio.
Masz ten Kaiserstein set. O, jaki odkurzacz. Vorwerk.
Stary.
Ej, mama, mogę tę klawiaturę?
Też zaczeka, to jest stara klawiatura.
Ale działa.
Ja taką w pracy miałam. Taką, chociaż nie e-mail. Startseite.
Czekaj, coś robię zdjęcie.
O, suszarka. Jeszcze firmy A E G.
Ojej.
I kieliszki. O, do krojenia chleba, Pedro. To kiedyś było, takie coś kiedyś było powszechne.
No. To są dlatego na ryba, nie?
Się kroiło chleb. A tutaj jest toster. Tu na jajka. A tu? Taki ładny wazon. O, kryształy. Kryształy. I aniołki.
Są.
O, zobacz, tu masz ten ringketę na koła. Co to jest? Miarkę. Taką jak dziadek. Miarkę możesz kupić. Tu masz coś takiego. To też jest radio. Suszareczka. O, tu.
A lampka, no.
Lampa, no. To jest taka lampa do, do kuchni, nie?
No.
Taka lampa. A ta, zobaczcie, drewniana. Drewniana. A to jest z takiego płótna chyba, albo jakiś len. Nie wiem. A tu jeszcze jedna lampka nocna. Ja dziękuję, Paulo, zobacz. O, zobaczcie, to jest <laughs> jeszcze na te kasety V H S Sharp.
A.
Ale nie kupuj tego.
Nie, ja tego nie kupuję. No, kiedyś się oglądało, fajnie było.
Fajne, ne?
Się oglądało, wypożyczało się w tych... Pamiętasz, wypożyczało się kasety i się oglądało. Fajne czasy. O proszę, tu jest jakaś pompka. O, a tu jest taka blaszka na ciastka, ciasteczka. Też fajnie. Ledwo się słychać.
O, buteleczka dla dzidziusia, buteleczka dla dzidziusia.
Jakie to ja nie.
Nie chcesz takiej? Proszę, jaki ekspres do kawy.
Mhm.
Kawuni? Ktoś chce kawuni? I to jeszcze Melita.
Może później.
Fajne rzeczy. Różnego rodzaju butelki. Murbad. No to jest fajne. Skóra. Skóra. Taki, taki taborecik. Nogi tutaj z takimi ćwiekami. Fajne. A tutaj krzesła drewniane. Gazetowe. Uuu, uhuhu. Pedro, rozłóż mi to. Chcę to zobaczyć, co to jest. Uuu, jaki wachlarz. Fajny. <laughs> Super. Mm, takie łóżeczko. Łóżeczko dla dziecka.
Ale nie.
Wow. To stare. A, nein, nein. <laughs> I tu, a tu jest do nut. To dla Paula by się mogło przydać. To dla Paula by mogło się przydać. Możemy to kupić, wiesz, do nut. Bo nie mamy.
Nie.
No to co, kupujemy?
No. I co ona? Kupi?
No właśnie do nut chyba zabierzemy, nie? No dla Paula.
No?
To gdzie jest w ogóle Paulo? To byśmy to wzięli. To by się przydało też.
Schaffen Sie das alleine? Können ja Ihre ganzen Sachen da reinmachen.
Wie viel kostet das?
Wie viel würden Sie denn dafür zahlen?
Ah, okay.
Äh, wie viel ungefähr würden Sie zahlen?
Ah, ich habe keine Ahnung.
<laughs>
Ich weiß nicht.
Fünf Euro oder ist zu viel?
Ja, okay. Fünf Euro.
Fünf Euro.
Ja? Ich kann nehmen, ja?
Ja.
Okay, danke schön. Tschüss. Paulo.
<laughs>
Nie, musisz to mieć.
Mama, nawet w mojej klasie mamy. My mamy w mojej klasie takie, które się zamyka, bo flauszterki tam ta pleciara zostawia.
Pokaż Paula, jak to robi.
Pa, właśnie, pokaż Paula, jak to się składa.
Jak to się składa? O, ty wszystko wiesz, jak to się składa.
Nie wiem.
Mama, co ty kupiłaś?
Nóżki jeszcze. Dla Paula.
O, może to nie jeszcze dla Paula, jakieś stare patyki.
Nie, no fajnie.
Dobra.
Paulo, zapłaciłam za to pięć euro.
Okej, maksymalnie.
Nie.
I takie małe zrobiłeś. Ja myślałam, że będziemy to nosić.
Dobra, udało.
O, miała rację.
<laughs> Miałeś rację, dałeś radę. No Paulo, wzuch chłopak z ciebie. Fajny koszyk, wiklinowy.
O, no, na pranie.
Nie? Fajny. Na kota może. I taka walizka stara. Pedro, chcesz taką walizkę?
Nie.
<laughs>
Mm.
Nie.
Walizka dla ciebie, mama.
No bo po co mi taka
Chyba.
Tata?
walizka?
O, buty. Kto chce buty? Kto chce buty?
Ale nie będę pasować na raz.
To są też buty. Nie, buty wyglądają ładnie. O, zobacz, Paulo.
Paulo, nowe, o twoje jest.
Co to jest? Nie potrzebuję już mam.
Asia, Asia, twoje stare.
No i torebki. Proszę bardzo. Torebusie. Ej, Pedro, ale ta jest fajna.
No.
Ta jest fajna. Tylko ona chyba się nie zapina.
Zepsute.
Bo jest
Nie. Ale tak jest super.
No, skórowe.
Fajna i ze skóry.
Składek jest zepsuty, no?
Aha, szadę. Obrazy. No to są takie,
Ej, zobacz, czy jest jakiś fajny obraz tutaj.
to są takie jak my mamy, nie? Z tego, pamiętasz?
Nie, to są z mojej szkoły, co były malowane u mnie w szkole.
No.
Tak?
No, jeden raz widziałem, że były powieszone.
Ale one są naprawdę namalowane?
No, w mojej szkole dzieci malowały.
To ładnie. I zabaweczki nawet. Spielzeuge.
Smerfetka, mama smerfetka.
Spielzeuge. Au.
Zarobisz kotka?
Posta. O, puzzle, puzzle.
Mamu.
Zabawki. I tu płyty.
No, ja chcę...
Płyty oczywiście. I wózeczek. To jest stara piłka.
No, ale ja chcę.
Ona nawet nie będzie ci działać.
Spytaj, ile kosztuje.
Mama
O to ile dajesz? Tu się płaci ile się da. Możesz dać euro.
Płacę wam jeden euro. Jeden...
Jeden euro można dać.
w domu, idealnie.
Jeden euro.
Ale to starą taką piłkę chcesz.
Ja bym wzięła czerwoną.
To można dać, to jest prawdziwy skórowy.
A, no dobra, no to właśnie.
Ja lubię bardziej pomarańczową.
O,
No niech będzie ze trzema rzeczami maksymalnie.
to chce kask.
Wow. Ups. Pedro, zobacz. Ło, jaka do rzutek.
To nie spytać tam do czego.
Tutaj ile rolek jest.
Mm.
I to jest K dwa, dobra, dobra firma. To jest ta. Mamy łyżwy z tej firmy, to one są dobre. Ile dałeś?
Jeden.
No i proszę, globus. Globus, globus, gdzie my tu jesteśmy? Szukamy, gdzie jesteśmy.
Prawie jak wiem.
Russland znalazłem. O, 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 Berlin
Ej, mama, popatrz, jaka sta... Ma taką, jaką ty kiedyś chciałaś mieć.
i Polen. A tu Deutschland, Berlin.
Mama, taką, jaką ty kiedyś chciałaś mieć.
O Jezu, jaka lalka. Jaka lala. Aniołek.
No.
Taki kieliszek.
Nie, nie.
I der Puppen.
No.
No idź dalej.
Ja nie mam Ja nie mam tutaj nawet.
No. To to to.
Drewniany talerz, a pod spodem jest drugi taki talerze.
Kasia.
Tutaj jakaś dekoracja na święta.
No to tak.
Wazoniki. Ale ten jest chyba uszczerbiony. Szkoda. Ładne. Jakie fajne. Takie grube, nie?
No.
Ładne. Ojej. Pedro, nasze szklanki, to możemy zabrać.
A, no tak.
I to płacisz ile chcesz za to. To bierzmy je. Te trzy. Bierzmy, bo nie mamy akurat tych kolorów.
A, no.
No, damy trzy euro za to.
Wie viel wollen Sie zahlen?
A, wie viel? Wir wollen, ich weiß nicht, drei Euro?
Ja, ist okay.
Ja? Okay.
To za, to zapłaci ile chcesz.
Vielen Dank.
Cztery euro.
Mamy szklaneczki. Taka aktówka.
Taka mała. O, a to jest fajny taki worek. Wygląda jak nowy. Ten wygląda jak nowy. Kalzione. Patrz, jaki fajny worek. Fajny, czysty, nie? <laughs> Też radio. Jest taka puszka, koniczki. A tu jakie butelki? Tu karafka. A, proszę, jaka miska, bombeczka. I nawet choinka. Wieszaczki. Wieszaczki na spodnie.
No spodnie.
O, i teraz przejdziemy do koralików. Koraliki. Koraliki. O, takie pudełeczko. A to co? Wow, jakie fajne. Takie kolorowe i na końcu dwie takie kulki. To też fajne. Taka fajna bransoletka. Też kolorowa. Ale są tu też... O, taka brązowa jest. Czerwone koraliki. Ale są też kolczyki. Na przykład takie. Albo taki kolczyk.
A to na, na, na tego no.
A, na świeczkę.
Włoż tutaj.
No, tutaj możemy włożyć świeczuszkę. Zresztą jest nawet.
A na wygląd.
No, ładnie wygląda, tak czyściutko, nie?
A tutaj zestaw bombek. Można kupić. O ile świeczuszki czerwone, tu jeszcze też koraliki.
Tak?
Na zdjęcia. Ojej. A to są drewniane talerze. Drewniane. Koszyczki. O. Do lodu.
Oni muszą, muszą szybko wszystko sprzedać. Popatrz. Możesz nagrać.
No właśnie, czekaj. O, Kasiula kupiła loda i Paulo. O, Paulo, jaki masz ładny.
Pa- Paulo ma y, czekoladę i cytrynę, ja mam y, chyba guma balonowa, z tego co wiem, i wanilia.
No super, to smacznego.
No. Ma tam jest tyle do nagrania.
To też jest ładne.
Tam jest mega dużo rzeczy.
Gdzie?
Tam, gdzie my byliśmy, jest kafeteria, są lot, jest lodziarnia, wszystko tam jest.
A. Mhm. To też jest ładne. No i proszę.
Ma papuga.
Klatka. Szkoda, że nie ma dla kota, to byśmy wzięli. Ale tylko klateczka.
Możemy zabrać to
Idę za tobą, dziewczynko. O, to jest do, do chleba chyba pieczenia. A to jest takie kamienne, prawdziwe. Fajne.
Nic dla mnie.
Są świeczuszki. Chodź jeszcze tutaj, zobacz. Ale tutaj, słuchajcie, całe komplety można. Pedro, całe komplety można kupić.
To kompletnie.
Miseczki. Fajne. A ta szklanka mi się podoba.
Szkoda, tylko jedna.
No. Szkoda, że tylko jedna.
Weißt Gdzieś to się na pewno kupi jedzenie. Każdy tam miało być
No to weź pieniążek i idź sobie kup z Paulem.
A tam są sklepy.
To idźcie, Paulo, kupić sobie jedzenie. Tu jakie małe. Też fajne. Zobaczcie, na dole jest takie metalowe.
Fajne. Naprawdę fajne. Tu jest jeszcze jeden u góry. O, tu jeszcze taka, taka szklanka wysoka. Mhm. Proszę. Krótki muzeum.
O, <coughs> zobacz dekorację. Na ogródek.
A, no tak.
Można zabrać.
Mhm. A tu jeszcze zobacz, jakie fajne. Ale ta fajna szklanka, taka kolorowa. Fajna. Taki domek Toys. To jest na świeczkę oczywiście. A co to jest? To jest też coś na kabelek. A co to? Westfalia Elektro. To już pokazywałam te talerze. Jeszcze taki z kogucikiem talerz. Dziurkacz. Dziurkacz nawet taki stary. Jezu, takiego to ja nie widziałam dziurkacza.
Było,
Co to jest? To jest coś do mycia. Tak? A, mycia okien. Multimax do mycia okien. I kiedyś, o, proszę bardzo, jaka maszyneczka.
O.
O, tu się zakładało szmateczkę, taką szmatkę i się myło okienka.
Da hinten ist die.
Ale wiesz co, te lampy są ładne. Fajne lampy. Mi się podobają. Naprawdę fajne. Ale tylko dwie.
A tu jest takie na C D, nie?
No.
A to jest na co?
A jaja? Nie.
Nie, nie wiem właśnie. Co to jest. Wiecie, wyszliśmy już z tego Flohmarkt, Maibaum w Metzingen. No taki słup trochę biedny i takie drzewko. Zaraz zobaczymy z drugiej strony.
Ja tego lepiej kupię.
O, i tak wygląda z tej strony. Już jesteśmy po Flohmarkt, żeśmy sobie obejrzeli, jak to wygląda. W sumie to byliśmy pierwszy raz na takim Flohmarkt i dużo nam się tam rzeczy podobało. Fajne one były. I wszystkie pieniądze, które ze sprzedaży oczywiście będą, one idą na szkołę. Pozostałe rzeczy idą do ciężarówki i są wywiezione na śmietnik. Także, także co nieco kupiliśmy, jesteśmy zadowoleni. My już wracamy do domu. Oczywiście Pedro je loda.
To są dla mnie lody. <laughs>
Czemu ty jesz loda?
Cytrynowy.
Cytrynowe. W każdym razie my już wracamy do domu. Oczywiście, jeżeli się Wam materiał podobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie i oczywiście subskrybujcie, jeżeli jesteście nowi, a na pewno następny filmik Was nie ominie. Cześć!
Cześć.
Teraz chcę Wam powiedzieć o tych rzeczach, co żeśmy kupili na Flohmarkt, na Spendenflohmarkt. Także zakupiliśmy, słuchajcie, szklaneczki. Takie szklaneczki. I to jest zielona, pomarańczowa i różowa. I słuchajcie, myśmy zakupili te szklaneczki dlatego, że będąc w Polsce kupiliśmy cztery takie w innym kolorze, ale takie tej samej firmy szklanki w Gdańsku. I generalnie podobają nam się te szklanki i jak tylko je zobaczyliśmy, one były z naklejkami, nówki, także nie były jeszcze używane, <laughs> więc pomyśleliśmy, że to jest, że to będzie dobry zakup. Słuchajcie, za te szklanki daliśmy trzy euro i później żeśmy sprawdzili w internecie, ile te szklaneczki koszto-, kosztują i cztery takie szklanki kosztują dwadzieścia cztery euro. Także myślę, że opłacało się. Ale słuchajcie, oprócz tego kupiliśmy też, y, Notenständer i to jest taki do trzymania nut, taki stojak. I za ten stojak żeśmy dali pięć euro. W internecie one kosztują po dziesięć euro, także no połowę taniej.
Kupiliśmy. I jeszcze kupiliśmy piłkę do koszykówki i za tą piłkę daliśmy euro, ale tak naprawdę ta piłka jest, widać, że jest bardzo użyta, ale no, Paulo bardzo chciał, chciał piłkę do koszykówki, więc jak tylko ją zobaczył, to, to po prostu stwierdził, że ona będzie super i, i ją po prostu kupiliśmy. Opłacało się pojechać na Flohmarkt. Teraz żałuję z perspektywy, że nie wzięłam trochę porcelany, bo były bardzo fajne komplety porcelanowe, filiżanki, do tego czajniczek, talerzyki i to były naprawdę komplety w całości. Wydaje mi się, że no, mogłam wziąć, ale teraz już jestem mądrzejsza, bo byłam pierwszy raz na takim Spendenflohmarkt, więc następnym razem, jeżeli pojadę, to już będę bardziej patrzeć na te rzeczy, które tam się znajdują i na pewno więcej rzeczy wezmę, bo tak jak za ten Notenständer, za stojak do nut, ja nie wiedziałam, ile ja mam dać za to, bo ja się nie orientowałam kompletnie, ile to kosztuje. Także ja tak po prostu wystrzeliłam kwotę pięć euro, ale teraz myślę, że mogłam zdecydowanie mniej dać.